No to idziemy ze statystyką dalej. Dzisiaj policzymy, jaka była minimalna wartość sprzedaży. Prawy przycisk myszy na netto na liście pól tabeli przestawnej, dodaj do wartości, potem w kolumnie I prawy przycisk na dowolną wartość, podsumuj wartości według minimum, czyli minimalna wartość sprzedaży dla tego konkretnego produktu no, była taka. Zmieniamy nagłówek, nieudany, minimum, <laughs> prawy przycisk myszy, odśwież, a nagłówek się uparł. Popatrz, czasem tak się wydarzy, że jak damy już pierwszy nagłówek, potem próbujemy go zmienić, czyli zmienić tylko wielkość liter, to on nie chce tego podmienić. Minimum, robię mu Enter, a on ponownie wpisuje ten poprzedni. Więc robię tak. Prawy przycisk myszy, nie prawy, tylko tak. Minimum i spacja. I wtedy już ma inną nazwę, dlatego pozwolił mi ją podmienić. Excel i zrobione.